O, jasne, no, kalendarz pędzi jak szalony, wiadomo dlaczego. Były różne przygody po drodze. Chwilę mieliśmy odpoczynku taką, żeby zaczerpnąć troszeczkę tej atmosfery świątecznej i spotkania z rodzinami. I teraz już koncentrujemy się tylko na Katowicach.
Tak, e, no można powiedzieć, że jesteśmy w dość dużym, dość silnym rytmie meczowym, bo gramy praktycznie mecz za meczem. E, mieliśmy bardzo mało czasu na odpoczynek, tak naprawdę nawet i, i, i w Sylwestra trenowaliśmy no delikatnie, ale, ale gdzieś tam tego trzydziestego pierwszego i pierwszego, no trzydziestego mieliśmy ten mecz w Częstochowie, który, który troszeczkę, można powiedzieć, jeszcze nam dołożył zajęć. Natomiast wydaje mi się, że dobre jest to, że, do, dobre jest to, że jesteśmy w rytmie meczowym. Natomiast no, widać też po chłopakach, że na pewno ten, ten, ten taki normalny, przydałby nam się taki normalny tydzień z odpoczynkiem i z trenowaniem. I, i po meczach, po meczu z Katowicami, a przed meczem z Gdańskiem taki, taki tydzień mamy. Natomiast teraz rzucamy wszystkie siły, jakie mamy na, na najbliższe spotkanie.
O, jak najbardziej, bardzo niewygodna drużyna, grają bardzo zespołowo, mają bardzo dobrą atmosferę, bardzo ofiarnie grają w obronie i naprawdę jest to bardzo, bardzo niewygodny rywal.
Tak, jak każdy mecz w lidze, myślę, że szczególnie w tym sezonie e, spodziewamy się na pewno bardzo trudnego meczu. E, przeciwnik gra bardzo ambitnie, m, bardzo mądrze, e, można znaleźć bardzo dużo pozytywów w, w ich grze, więc tak naprawdę spodziewamy się bardzo trudnego spotkania. W tamtym roku udało nam się tutaj wygrać i chcielibyśmy powtórzyć również ten wynik. Znamy też naszą, naszą sytuację w tej chwili w tabeli, wiemy, że, że każdy mecz dla nas jest takim małym finałem i każdy punkt będzie miał na pewno znaczenie.
No, z tego się na pewno cieszymy, ale teraz a, cały fokus jest tylko na Katowice i, i tutaj musimy przede wszystkim wygrać.